Ustawa medialna. Gowin stawia warunki. Jarosław Gowin, poprzemy projekt zmian w ustawie medialnej pod warunkiem zaakceptowania poprawki Porozumienia. Stanowisko Porozumienia jest niezmienne, poprzemy projekt zmian w ustawie medialnej tylko pod warunkiem zaakceptowania poprawki przez nas przygotowanej, oświadczył we wtorek wicepremier, szef MRPiT Jarosław Gowin. Stany Zjednoczone są gwarantem polskiego bezpieczeństwa, dodał. Gowin został zapytany na wtorkowej konferencji prasowej o stanowisko wobec projektu zmian w ustawie o radiofonii i telewizji oraz o doniesienia medialne, zgodnie z którymi, ewentualnie, jak Porozumienie nie poprze tej ustawy, to może on stracić stanowisko w rządzie. W odpowiedzi wicepremier przypomniał, że rok temu podał się do dymisji w proteście przeciwko wyborom korespondencyjnym. Pełnił wówczas funkcję ministra nauki i szkolnictwa wyższego. Tego typu plotki, tego typu groźby nie robią na mnie żadnego wrażenia. Zresztą chcę powiedzieć, że żadna taka groźba do mnie nie dotarła, powiedział Gowin. Jak dodał, jeżeli chodzi o projekt zmian w ustawie o radiofonii i telewizji, to stanowisko Porozumienia jest niezmienne. Poprzemy tę ustawę tylko pod warunkiem, że zaakceptowana zostanie poprawka przygotowana przez Porozumienie, rozszerzająca krąg państw, z których podmioty gospodarcze mogą mieć większościowy udział w polskich mediach na kraje OECD, w tym Stany Zjednoczone, zapowiedział Gowin. Podkreślił, że poprawka ma na celu, z jednej strony, rzeczywiście, zapewnienie bezpieczeństwa nam wszystkim, że media w Polsce nie trafią w ręce podmiotów z krajów, które wyznają wartości antydemokratyczne. Ale z drugiej strony, ta poprawka gwarantuje pełną wolność mediów i pluralizm, wskazał. Stany Zjednoczone są gwarantem polskiego bezpieczeństwa. Nie wyobrażam sobie, żebyśmy z tak ważnym dla nas sojusznikiem nie wypracowali zasad w pełni harmonijnej współpracy gospodarczej. Dlatego stanowisko Porozumienia jest jednoznaczne i nie ulegnie zmianie niezależnie od wszelkich kontekstów politycznych, powiedział Gowin. Przygotowywana przez Porozumienie poprawka do projektu nowelizacji ustawy ma rozszerzyć grupę krajów, które mogą być większościowymi właścicielami mediów w Polsce na wszystkie kraje OECD Organizacja Współpracy Gospodarczej i Rozwoju, zamiast, jak przewiduje pierwotny projekt, jedynie na kraje należące do Europejskiego Obszaru Gospodarczego. Na początku lipca posłowie PiS złożyli w Sejmie projekt nowelizacji ustawy o radiofonii i telewizji, w którym wskazano, że koncesja na rozpowszechnianie programów radiowych i telewizyjnych może być udzielona osobie zagranicznej, której siedziba lub stałe miejsce zamieszkania znajduje się w państwie członkowskim Europejskiego Obszaru Gospodarczego, pod warunkiem, że taka osoba zagraniczna nie jest zależna od osoby zagranicznej, której siedziba lub stałe miejsce zamieszkania znajduje się w państwie nie będącym państwem członkowskim Europejskiego Obszaru Gospodarczego.
Przedstawicielem wnioskodawców jest Marek Suski PiS. W debacie publicznej często padają oceny, że projekt jest skierowany przeciwko stacji TVN, która obecnie jest w trakcie rozmów z Krajową Radą Radiofonii i Telewizji w sprawie przedłużenia koncesji. Właścicielem TVN jest amerykański koncern Discovery, ale zarządza stacją za pośrednictwem spółki Polish Television Holding BV, zarejestrowanej w Holandii.